Żadne wasze sztuczki nie działają, bo Bóg dał taką siłę. Mi! Mi! Boże, daj mi! Daj mi jeszcze większą siłę. Boże, daj mi jeszcze większą siłę przeciwko tym demonom. Boże, jedyny, prawdziwy. Kocham Cię, kocham Cię, jestem Twoim synem. Daj mi jeszcze większą moc przeciwko demonom. Daj mi jeszcze większą moc przeciwko tym demonom wszystkim. Daj mi jeszcze większą moc. Dziękuję Ci, Boże, że mogę przeciwko nim walczyć. Dziękuję Ci i kocham. Dziękuję Ci, Boże, że mogę walczyć przeciwko nim. Boże kochany, Jezu, Aniele Boży, Stróżu mój, Ty zawsze przy mnie stój. Rano wieczór, we dnie w nocy, bądź mi zawsze ku pomocy. Strzeż, broń duszy, ciała mego. Boże, zabij te demony, daj mi taką siłę, dał mi. Dziękuję Ci. Dziękuję Ci, że dałeś mi taką siłę.